Witam Was z tej strony Kurosaki, a to jest SimCity 5. Jesteśmy na regionie SatoHD i Marionką. Jest to tydzień trzeci. Musiałem lekko przebudować swoje miasto. Niestety wyniszczyły mnie katastrofy. Pamiętacie, z tej strony miałem uniwersytet, wszystko ładnie chodziło. Moje fabryki miały poziom techniczny 3, wszystko ładnie zarabiało. Wystarczyły dwa meteoryty, tak? Plus chyba trzy, jak one się nazywają? Trąby powietrzne. I moje miasto zaczęło tracić, tak? Miałem minus prawie 5000. Wszystkie budynki zaczęły mi się palić i od tamtej pory idzie jak idzie. Czyli nie za dobrze. Dużo korków. W tej chwili też mam tutaj, widzę, pozapychane ulice, ale nie jest tak źle, jak było wcześniej. Oczywiście na tym wybudowanym mieście tak samo miałem deszcz meteorytów plus jedną trąbę powietrzną, która mi zmiotła szpital i terminal autobusowy. Musiałem go z powrotem wybudować. Tutaj mamy bardzo dużo opuszczonych budynków. Czy teraz akurat się trafiło, że mamy tylko dwa. Ale w dalszej grze będzie się robiło po 20, 15. To zależy. Mamy... Oj, co ja robię? Mamy dwie jednostki straży pożarnej. Tutaj, tutaj, prawda? Aby jakoś ogarnąć te spalone budynki, które się palą, bo tutaj naprawdę było bardzo źle. Wszystko się jarało. Policja. Mamy dwa przestępstwa. Miałem około 53 jeszcze w tamtym mieście. Mówię, wszystko się zaczęło psuć. Nie wiadomo z jakiego powodu. To samo miałem zgonów koło 40, teraz mam jeden. Więc dobrze, dobrze zrobiłem, że przebudowałem. Przyspieszmy to sobie ten czas. Te korki mnie tutaj wykańczają naprawdę. Zaraz znowu się zrobią przestępstwa i będzie to wszystko działało jak... Nie wiem, no, jak będzie działało. No źle będzie działało. Dobra. Co ja mam zamiar dalej robić? Mam zamiar tutaj budować, prawda, strefy mieszkalne. Tutaj chyba mam poupgrade'owane te ulice. Tutaj mam do średniej. Będziemy powolutku sobie robić do wysokiej. Tylko poczekamy, aż tutaj te budynki osiągną taki status jak tu. Czyli takich blokowisk. Tak.
Można powiedzieć. Blokowiska. Dobrze. Tutaj nam co tam nam świeci? Za mało producentów towarów, czyli za mało fabryk. Ja tu nie widzę za mało fabryk, bo w niektórych fabrykach pisze mi, że nie mam pracowników, tak? Czyli nie mam bezrobotnych. Czyli z tego wynika, że mam za dużo komercyjnych stref. Z tego, co ja myślę. Ale w strefach komercyjnych pisze mi, że za mało kupujących. Czyli za dużo stref komercyjnych chyba porobiłem. To wszystko się wali. Jak na razie zarobiłem 8000. 6 budynków jest opuszczonych. Tak jak mówię, to się będzie zwiększało. To wszystko jest, to jest na sprzedaż. Nie można znaleźć sklepów. Sklepy są obok. Nie można znaleźć sklepów, proszę bardzo, już wam pokazuję. Proszę bardzo, są sklepy. Na takiej samej wartości terenu, czyli, o proszę bardzo, na białym tym, tu też to jest na białym, mają sklepy, daleko nie mają. Tutaj nie powinni krzyczeć, a krzyczą. Znowu mamy opuszczony budynek, za dużo przestępstw. No, tu się zgodzę, bo tych przestępstw mam tu sporo. Jak widzicie, tutaj w tych dwóch parkach było nie za ciekawie, to już nam zniknęło. Czyli dawno było przestępstwo. To troszeczkę się ogarnęło. Tutaj mamy dwa takie te, ale tak to biało i jest ok. Tych przestępców nie ma 43, jest to też oczywiście jakiś błąd. Lokalni przestępcy 40, tu mam jeden, tak. Tutaj podpalacz jest. Dobra, mamy oczywiście jeden helikopter, bo tu nie ogarnialiśmy. Tutaj mam jednego, tu już jest czterech, tak, pięciu, sześciu, siedmiu, ośmiu i w areszcie mamy 19, czyli mam 27, a nie 43 przestępcy lokalni, tak. Jest to jakoś źle przeliczane. Zarabiam już prawie dychę. Dobrze zrobiłem, że przerobiłem to miasto, bo tam miałem minus 5, zacząłem już powoli bankrutować, musiałem wziąć, prawda, pożyczkę. Nie wiem, czy jeszcze jest na pożyczce, już nie. Już oddałem chyba, jak po przebudowaniu oddałem, co byłem winny. Pewnie jakiś ten, tak, tutaj za dużo przestępstw. No ale miasto, jak widzicie, działa. W regionie wszyscy razem mamy prawie milion mieszkańców i 20-30 milionów hajsu. Są już wszystkie miejsca zajęte, widzę.
Tu już jedna osoba zbankrutowała. Zajrzyj im, a nie, nie chcę. Nie chcę zajmować. Myślałem, że może można zająć, ale no to tak weźmiemy. Tutaj widzę, że nic nie jest zbudowane. Tutaj Vivat.pl ma 2 miliony. Tutaj nic nie jest zbudowane. Tutaj mamy 45 tysięcy. Tu nic. Tu 5 tysięcy. Sato ma prawie milion. Tutaj jest milion. Tutaj jest milion. To ktoś musi mieć przynajmniej te z 12 milionów, bo to milion, 6 milionów, 7, 14 milionów, no jest. A sobie zajrzyjmy, zobaczmy, co on tam ma. Miasto przyszłości. To pewnie jakieś kosmity będą. Statki kosmiczne i w ogóle. Zielone ludziki. A zobaczymy, czy to będzie miasto przyszłości. Latające samochody. Już mi się podoba. Kurczę, podobają się. Naprawdę. Super to zrobię, wiecie. Tutaj chyba ma opuszczony budynek, nie? Lotnisko. Minus 32 tysiące, pewnie ma podatki niskie. No 12%. Uuu. Czemu tak źle idzie? Co mu tutaj takiego, że ma minus 32 tysiące? No, jakie fajne samolociki sobie brykają. Kurde, 3 reaktory prędkie. Nie, nie jest to reaktor prędki, to jest zwykły reaktor. Wykształcenie umiarkowane. O, ho, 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 ho. Kolego, wybuchnie ci to w najbliższym czasie i będzie po mieście. Lepiej nie zwlekać. Czy ty tutaj masz jaką szkołę? Średnią. To dam ci radę, wybuduj szkołę podyplomową chociaż, bo tu jest konieczny poziom techniczny. Widzę, że masz poziom techniczny. A to od Marionki pewnie jeżdżą. Poziom techniczny to znaczy, że musisz mieć wieżę U. Jeszcze możliwe jest taka opcja u ciebie? Tak, Maximento i wieża U musi być. A wieża U nie wiem w jaki sposób, ale daje ten poziom techniczny 3. Chociaż nie muszą się uczyć. Gdzie tu jest ta wieża, ten wieża U? V takie wielkie powinno być. No nie masz. Nie wiem. To nie wiem, co ci daje te 3 poziomy techniczne w tym mieście. Naprawdę. No jest szkoła średnia. Jest szkoła podstawowa, biblioteka.
Nie mam pojęcia, co ci daje poziom techniczny 3. No ale ja tu widzę, że jest umiarkowany, więc to wybuchnie. I będzie po mieście. A bardzo mi się podoba tutaj rozstawienie tych dróg. Naprawdę super. Jak to przestępstwa? 2, malutko zgonów 0. Tutaj na pewno recykling widzę, że pewnie sporo ci daje. Gdzie tu masz tutaj recykling, kolego? Gdzieś go widziałem, jak tutaj jest. Fabryka procesorów, fabryka elektroniki użytkowej, czyli sprzedajesz na pewno telewizory i inne. Czyli idzie ci naprawdę fajnie. Tylko mówię, coś musisz zrobić z tą elektrownią, bo to na pewno wybuchnie. Dobra, wracamy do swojego miasta i chyba zakończymy ten odcinek. Palamino, Palamino. Mamy tutaj ile? 10 tysięcy zarabiam, dobra. Z tej strony Kurosaki. To jest region, gdzie gramy właśnie z SatoHD i Marionką. Ja się z wami żegnam i zapraszam na następne odcinki. Cześć.